Siema, to flaveron i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, czyli z ModCrafta. Tak, jest to seria, w której będziemy grali sobie na survivalu na modach. Na razie mam, no niezbyt dużo, mam Create'a, Timbera, minimapę, mod na takie artefakty, które można znaleźć pod ziemią. Ono też to jest Create'a. No i takie tam jeszcze rzeczy. Pyk, pięknie. No i tak, na razie tego nie ma dużo, tak jak widzicie, nic tu nie lata, nic tutaj, nie wiem. No, niczego tutaj nie ma za bardzo, nie widać, że to jest w modach, dlatego że na razie, no, zaczynam tę serię i jeżeli chcecie, żeby z tej serii było więcej modów, to napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie mody byście chcieli zobaczyć w tej serii. Ja je tam ogarnę, zobaczę, czy są fajne. No i je dodam bezproblemowo. No i tak, tylko wiecie, ciężko by było teraz z takimi modami typu co dodają nowe biomy, czy jakieś takie rzeczy. Bo wtedy musimy się oddalić o dużą ilość kratek, żeby się tam wygenerowały dopiero te tereny, bo tu już się nie mogą to wygenerować chyba. No, jak to już wygenerowałem, ale nie wiem, dobra, nieważne. Zacznijmy sobie tutaj, zróbmy to. A i oczywiście jak spodobał się pomysł na serię, to zostawcie łapkę w górę. I subika dzwoneczkiem rzecz nowi. Oczywiście robię kamienną siekierę, nikt nie wie po co. Nie, jak ktoś wie, czym jest Timber, to wie. Właśnie po to. <laughs> Timber działa tak, że po prostu gdy masz się siekierę, to się włączy się na niej Timbera, no to pik. Całe drzewo się naraz i to jest piękne, już mam 22 drewna. Tak można sobie łatwo, łatwo mega farmić drewno. To jest po prostu... O, tylko musi być właśnie przy tym. Tylko już niestety musi być to przy ziemi. No i super. No i mam już tyle drewna, że mi na długo starczy. Super. Dobra, przerabiam to sobie. No i super, dobra. Tylko że to właśnie wtedy bierze użycie, jakbym całe drzewo ściął. Ale no, to jest sprawiedliwe. To jest bardzo sprawiedliwe. Dobra, spoko, spoko, spoko. Teraz bym sobie tam wskoczył. Hop. Kopiemy sobie te. To coś, właśnie to jest z Create'a. To jest Zinc Ore, coś w tym stylu. Coś, różne rzeczy z tego na Create'cie właśnie robi. Ale chyba najważniejszą rzeczą, czyli to z czegoś robi te rury i to wszystko, to jest andezyt, ten andezytowy, no to te andezytowe samorodki, w coś w tym stylu się robi z samorodków żelaza i z andezytu. Są takie właśnie dziwne rzeczy, dlatego właśnie wziąłem tego moda na craftingi, bo ja bym się nigdy w tych craftingach nie połapał, a tak to sobie po prostu wpiszę na przykład shaft. No i tu mam już 100 z tego i dobra, <laughs> nie muszę wiedzieć, z czego się robi ten samorodek żelaza. To ja akurat się domyślam, tak wam powiem. Dobra, robimy sobie patyki. Kilof, topór na bicie się i na ścinanie drewna, chociaż na razie drewna już nie potrzebuję. No i w sumie lecimy... Dobra, po co ja to biorę, skoro ja mam milion drewna? Lecimy pod ziemią.
Pyk. Nie, to teraz nie pykło, chciałem jeszcze jednego coś zrobić, ale dobra. Kopiemy to sobie. <clears throat> Dzisiaj będzie to taki krótki odcinek wprowadzeniowy. Wykopiemy sobie żelazo. Zaraz sobie przepalimy wszystko. Dobra, tyle węgla na razie wystarczy. Ile ja mam jeszcze stone'a? O, miedź, miedź. I jak coś, to nie jest miedź 1.17, nigdy na snapshotach, tylko to jest kolejna rzecz z Create'a. I ją chyba można kamiennym wykopać. Tak, bo wiem, że na pewno tych zinc orów nie da się wykopać kamiennym kilofem. To na 100%. Dobra, crafting robimy. Nie stać mi jeszcze na piecyk, ale zaraz to się nadrobi. Dobra. Przepalimy sobie żelazo. Będzie super. Pyk. No i dobra, to już mi nas tu wystarczy. Pięknie, pyk. Super. Bierzemy piecyk, to... No i kopiemy żelazo. No, kopiemy, to miałem stone, nieważne. <clears throat> Tu jest dosyć mało, chyba 3. No dobra, nie. 5 już jest. Dobra, mało i tak. O. Ale fajnie, że akurat spełniłem się koło Kejwika. Tu od razu mam bardzo fajne łoże, na przykład właśnie zinc ore, węgiel, żelazo, lisek. Tu jest jeszcze niżej zejść kolejny zinc ore, ale tego właśnie nie wykopię, bo to trzeba z żelaznym. Ale żelazo tutaj mamy trochę jednak, więc spoko. <clears throat> To mi jak najbardziej pasuje. Dobra. Właśnie ten. W kopalniach fajne jest to teraz, jak wybrałem te mody, że jeden mod ten z artefaktami daje to, że w kopalniach można znaleźć skrzynki, które jest 50% szans, że jakby otworzysz się i będzie artefakt i 50% szans, że ona jakby jakiś mob się pojawi i zacznie cię atakować, wtedy jak zabijesz tego moba, to dostajesz ten artefakt. I te artefakty są bardzo fajne, na przykład buty, które dają ci jump boost na zawsze. I fajne jest też to, że one jakby nie zajmują, że musisz założyć buty i nie możesz na przykład za to założyć zbroi, tylko masz oddzielną zakładkę na to. To jest bardzo, bardzo fajne. Mam też mod na plecaki, który, no po prostu można plecaki mieć, które działają tak samo jak shulker boxy, tylko nie da się ich stawiać. No i tak, i na przykład jest, a to są miedź, utleniona miedź. Fajne. O, i tu jest kolejny blok. Co to jest? Wiem, że to jest kolejny z Create'a. Dolomite. Cześć. Dolomite, dolomite. O, tutaj lawa, super. A i na przykład są też jeszcze takie artefakty. Nieskończone mięso jest, które po prostu jest nieskończonym mięsem, upieczone nieskończone mięso, ale chyba nie da się zdobyć upieczonego nieskończonego mięsa, piekąc zwykłe upieczone mięso, bo to by było za łatwe. To trzeba znaleźć oddzielnie i ono jest specjalnie jeszcze rzadsze, bo jakby no i tak jest mega OP nieskończone mięso i ono ma jeszcze cooldown. Więc spoko. Tak to jest mega OP. Dobra. Zagadałem strasznie. Ja lubię z wami gadać na odcinkach, naprawdę. Ja lubię do was mówić na streamach, na odcinkach. Ja po prostu lubię mówić do widzów.
Siema, mordo. Siema. Nara. No nie, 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 nie. Panie, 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 proszę nie. O. O, dostałem koronę. Super. Jak ktoś, to te korony służą do tego, to jest z moda Guardcraft, który pozwala na, jakby jak masz takie coś, czekajcie. Nie, to nie tak się nazywało. Niestety nie pamiętam, jak to się nazywało, ale takie coś, taką statyjkę się ma i tam można jakby kupować w tej statyce takie jakby jaja przywołujące jakichś strażników, na przykład gości z toporami, gości z mieczami, gości z łukami. To oni są naprawdę OP, oni mają po 50 życia. I jeśli kupuję te koronki można zrobić właśnie zabijanie mobów albo z przepalania samorodków złota, więc one są bardzo tanie. To jest moim zdaniem bardzo spoko opcja. A już mam fajne rzeczy, tylko niestety nie mam jedzenia. Będę musiał jeść zgniliznę, tak jak zawsze. <laughs> Ja zawsze na survivalu jem zgniliznę, tak wam powiem. Czasami no nawet już zabiję smoka, mam 5 farma, ja dalej jem zgniliznę. Tak było na przykład na Minecrafcie z siostrą. Specjalnie zbierałem te... O! To skąd jest tyle zombie? Super! Kozak. Zaraz zobaczymy, co będzie w skrzynkach. Tylko... Dobra. Jeżeli zginę, to pokażę wam kolejnego moda, który jest. Czyli Tombstone, tak on się nazywa. I zobaczycie, co on daje. Pewnie za sekundkę zginę, albo nawet za krócej. No nie, dobra, nieważne, wyrzuciłem topór przez przypadek. Dawaj tutaj. Mogłem tarczę w sumie zrobić, ale już nie będę wracał. Następnym razem zrobię tarczę, jak już zginę, bo na 100% zginę. Teraz od tyłu mnie zajdzie. Nie mam węgla. No, wreszcie. Zginąłem. I tak, dostałem klucz oraz zaznaczyła mi się pozycja śmierci. To jest z moda Tombstone i tam, gdzie zginę, o, tu jest kolejna korona, pojawi się grób. Tak, i ja do tego grobu mam właśnie klucz w ręce. I dzięki temu jakby nie stracę itemów, ponieważ one są tutaj w grobie, ładnie zamknięte. Dobra. I dostałem tutaj achievementy za otworzenie grobu, za zginięcie, za wszystko. Fajne jest to, że te mody niektóre dodają też achievementy. O nie! Nie, ja idę po tarczę, ja zaraz zginę, idę po tarczę. Dobra, zabijcie mnie. Super. Zabili mnie. Ja biorę te rzeczy, wracam do tego mojego jakby stanowiska tam, gdzie mam piecyk. Robię sobie tarczę. Ała, <laughs> no nie, chciałem tam. Dobra, pięknie. Dałem mięso. I bierzemy sobie, robimy tarczę. I jak będzie już żelazo się przypali, no to jakąś część zbroi, żeby była już. Super. Tarczę się tak. Nie? I klatę sobie, żeby było bezpieczniej. No i dobra, jestem gotowy. <clears throat> Jestem gotowy na walkę. Dobra, niech się przypala miedź. Niech cokolwiek się przepala. Dobra, i zaraz to podbijemy sobie to i będziemy kończyć. Dobra. I podbić ten spawner.
Szybko, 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 szybko. Nie, ja nie mam pochodni, naprawdę. O, koks! Koks, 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 koks. Tam był koks, tam był koks. Tam był koks. Tam był koks. Tam był koks. Ja muszę zdobyć tego koksa. Dobra, wiecie co? Ja to zdobędę już po odcinku. O! Ale dziwne, nie dostałem. Nie gadaj, że to blokuje od obrażenia, bo nie dostałem fall damage'a, co jest? Albo to był jakiś glitch, albo to blokuje obrażenia od fall damage'a. No i dobra. <laughs> Ja już niestety muszę kończyć, bo za chwileczkę mam lekcję. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I subik dzwoneczkiem. Ja po lekcji sobie odbiję te itemy, podbiję ten spawner, no i narka.